Jestem Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Peppa. Koniec wakacji.
To ostatni poranek Peppy we Włoszech.
Wybieram się na ostatni spacer.
Ostatnia kąpiel, panie świnko?
Tak, kąpiel przed powrotem do domu.
Ja chciałabym zostać tu na zawsze.
Wakacje są bardzo miłe, ale nie mogą trwać wiecznie.
Pomyśl o przyjaciołach czekających na twój powrót.
Tak, tęsknię za przyjaciółmi i za rybką Goldie. Mogłabym do niej zadzwonić?
Oczywiście.
Dziadek Świnka i babcia Świnka opiekują się rybką Goldie.
Halo? Babciu, jak czuje się Goldie?
Cóż, chyba nieźle.
Wysłałam jej pocztówkę. Podobała się jej?
Niestety jeszcze nie dotarła, ale na pewno wkrótce dojdzie.
Ojej, a my już dziś wracamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Suzy owca przyszła pobawić się z Peppą.
Witaj, Suzy.
Dzień dobry, babciu Świnko. Czy Peppa już wróciła z wakacji?
Jeszcze nie, ale dzisiaj wróci.
O!
Suzy tęskni za Peppą.
Walizki są bardzo ciężkie. Czy wszystkie te rzeczy są nam potrzebne?
Przecież to są pamiątki z naszych wakacji.
No dobrze. Gotowi do podróży?
Tak, tato Świnko.
Tak, tato świnko.
Wracamy do domu.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ciao!
O, popatrz.
Ojej, Peppa zostawiła swojego misia.
To były wspaniałe wakacje.
O tak, dawno nie byłam tak wypoczęta.
O, dzień dobry panu. Nie wiem, co zrobiłem, ale to się nie powtórzy.
Panie Świnko, to wasz miś. Proszę, opiekujcie się nim lepiej.
Misiu. <laughs> Już wracamy do domu.
Suzy owca nie może doczekać się powrotu Peppy.
Witaj, Suzy.
Czy Peppa wróciła z wakacji?
Nie, Suzy, właśnie leci do domu.
Wyżej niż szczyty gór, a pod nami dywan z chmur. <laughs>
Myślę, że u nas też jest słońce.
Peppa, George i ich rodzice wrócili do domu.
Cześć, dziadku, cześć, babciu. Goldie! Dziadku, coś ty z nią zrobił?
Chyba troszeczkę się zaokrągliła.
Mówisz troszeczkę? Jest przekarmiona.
Ciągle była głodna.
Przywieźliśmy wam prezenty z Włoch. Popatrz, dziadku, jaki piękny krasnoludek.
O, nie trzeba było.
Babciu, przyszła pocztówka?
Nie, Peppo, jeszcze nie.
Och, to moja pocztówka. Cześć! O, to tylko Suzy. Tęskniłam za tobą, Peppo. Ja też tęskniłam za tobą.
Peppa i Suzy są najlepszymi przyjaciółkami. To jest pan zebra listonosz.
Mam dla was pocztówkę z dalekich Włoch.
Ha, ha, dotarliśmy szybciej niż pocztówka.
Spójrz, Goldie, wysłałam ci tę kartkę, kiedy byłam na wakacjach. Peppo, dobrze bawiłaś się na wakacjach? Tak. A ty jak się bawiłaś? Cały czas padał deszcz. Ojej, to jest dużo kałuż z błotem! <laughs>
Peppa i Suzy uwielbiają taplać się i podskakiwać w kałużach z błotem.
Wakacje są fajne, ale podskakiwanie w kałużach z błotem jest jeszcze fajniejsze.
Wersja polska SDT. Wystąpili Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Robert Kibalski, Leszek Filipowicz i inni. Dialogi Renata Czyżewska. Reżyseria Jerzy Euzebiusz.